Peugeot w stanie kolekcjonerskim. Najczęściej w udostępnianych materiałach zobaczyć można samochody, które posiadają przeszłość szkodową lub posiadają ukryte usterki. W tym przypadku jest jednak inaczej. Peugeot czterysta sześć z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku z dwulitrowym silnikiem benzynowym generującym sto trzydzieści dwa konie mechaniczne. W ogłoszeniu została podana jedynie informacja odnośnie bardzo dobrego stanu pojazdu oraz niskiego przebiegu. Pomiary powłoki lakierniczej nie wykazały zwiększonych wartości na żadnym elemencie karoserii. Nie zauważono również śladów demontażu elementów nadwozia, co może dodatkowo potwierdzać bezwypadkowość tego egzemplarza. Wnętrze pojazdu zachowano niemalże w perfekcyjnym stanie, jednak posiada ono jasne wykończenie, więc miejscami można zauważyć delikatne zabrudzenia. Brak ponadnormatywnych przetarć czy zarysowań. Od spodu pojazd prezentuje się dobrze, nie posiada rozwiniętej korozji. Zawieszenie oraz układ przeniesienia napędu również bez uwag. Z mankamentów zdiagnozowano wyciek z okolic przekładni kierowniczej, jednak biorąc pod uwagę ogólny stan pojazdu, nie stało to na przeszkodzie, aby wydać pozytywną opinię i polecić go naszemu klientowi.